Cześć, tu Marta Baj i trzeci już odcinek moich przygód w górach. Był ranek. Słońce niedawno wstało. Byliśmy umówieni z przyjaciółmi w góry na taki szybki, jednodniowy wypad. Gdy wyszłam z psami na spacer, nie mogłam przestać patrzeć na niebo. Niebo, które zapowiadało, że to będzie piękny dzień. Niezwykły dzień rozpoczęty. Ruszyliśmy. Psiaki pojechały z nami. Dzień był upalny i gorący. Ruszyliśmy na szlak. Serio, było gorąco. A mała górka, jak nam się wydawało, dawała nam nieźle w kość. Jedna z moich czworonożnych towarzyszek nie dawała już rady i musieliśmy ją brać na ręce. Na zmianę wędrowała z rąk do rąk. Upał dawał się we znaki, ale rozpoczynające się widoki oddawały całe zmęczenie. Dotarliśmy na szczyt. Wysoki Kamień. Nazwa jak najbardziej odpowiada temu, co zastaliśmy na górze. Ogromne skały z niesamowitym widokiem. Wielkie urwisko skalne, z którego niesamowicie wiało. No i ten wiatr, który był tak potrzebny, by schłodzić rozgrzane ciała. No ale dalej. Ze szczytu poszliśmy dalej szlakiem, grzbietem Gór Izerskich, by zaliczyć jeszcze jeden szczyt. Zwalisko. Ogromne skały powodowały, że urządziliśmy sobie przerwę na obiad z pięknym widokiem na całe pasmo Karkonoszy. W oddali zauważyłam jednak, że piękna i wspaniała pogoda zmienia się. Zauważyłam ogromne burzowe chmury. Koniec odpoczynku, pora ruszać. Jako że w górach burza potrafi zaskoczyć prędkością pojawiania się, musieliśmy się spieszyć. Burza jednak nas doganiała. Była tuż za nami. Jedna z moich czworonożnych panicznie się jej boi. Więc powrotna droga była również z obciążeniem na rękach.
Mieliśmy niezły stres. Naprawdę przestraszyliśmy się, ponieważ burza była tuż nad nami. Szybkim tempem, najszybciej jak można było schodzić w górach, schodziliśmy. Lekki deszcz zmoczył nas trochę. Jednak strach przed burzą w górach powodował, że naprawdę szybko schodziliśmy. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. A nasze tempo schodzenia było bardzo szybkie. I nauczyło nas, że w górach burza ma zupełnie inne tempo. Więc kolejna nauka pokory wobec gór przyjęta z pokorą.